Wyobraź sobie, że miałbyś klucze do radzenia sobie z wzlotami i upadkami życia z gracją i siłą. A co jeśli powiedziałbym ci, że niektórzy mężczyźni posiadają te sekrety, ale często uczą się ich zbyt późno? Dziś zagłębimy się w starożytną filozofię stoicyzmu, aby odkryć dziesięć potężnych zasad, które mogą drastycznie przekształcić twoje podejście do życia. Niezależnie od tego, czy radzisz sobie ze stresem, szukasz równowagi, czy dążysz do osobistego rozwoju, te lekcje są kluczowe i nigdy nie jest za późno, by się ich nauczyć. Zostań ze mną, gdy będziemy zgłębiać każdą zasadę, nie tylko aby się uczyć, ale aby się transformować. W naszym codziennym życiu napotykamy liczne sytuacje, ale nie wszystkie są w naszej kontroli. Stoicyzm uczy nas ważnej lekcji. Skup się na tym, co możesz kontrolować. Swoje działania, myśli, reakcje. Pomyśl o tym. Chociaż nie możemy kontrolować pogody, ruchu drogowego czy działań innych osób, możemy kontrolować sposób, w jaki reagujemy na tę sytuację. Ta zasada nie dotyczy tylko akceptacji. Chodzi o wzmocnienie. Na przykład, jeśli utkniesz w korku, zamiast się frustrować, wykorzystaj ten czas na słuchanie podcastu lub audiobooka, przekształcając stresującą sytuację w coś wzbogacającego twój umysł. Skupiając się na tym, co możesz kontrolować, oszczędzasz energię i zachowujesz spokój ducha. Stajesz się mistrzem własnych emocji, zamiast pozwalać zewnętrznym czynnikom dyktować swoje szczęście. Zacznij od małych kroków. Dziś wybierz jedną rzecz, na którą zazwyczaj reagujesz negatywnie i zmień swoją perspektywę. Kontroluj swoją reakcję i obserwuj, jak przekształca to sytuację. Samoświadomość jest kamieniem węgielnym filozofii stoickiej. Chodzi o głębokie poznanie siebie, swoich mocnych stron, słabości, pragnień i lęków. Zrozumienie, kim jesteś, jest kluczowe dla życia zgodnego z twoimi wartościami i zasadami. Stoicy, tacy jak Seneka, często podkreślali znaczenie samorefleksji. Seneka radził, codziennie wieczorem powinieneś przemyśleć swój dzień. Co zrobiłem dobrze? Co mogę poprawić? Gdzie się potknąłem? W tej praktyce nie chodzi o krytykę, ale o uczciwą samoocenę i wzrost. Regularne badanie swoich myśli i zachowań pozwala podejmować bardziej świadome decyzje, które odzwierciedlają twoje prawdziwe ja. Nie chodzi o perfekcję, ale o postęp. Każdy krok ku samoświadomości przybliża cię do życia pełnego celu i zadowolenia. Wypróbuj to proste ćwiczenie. Na koniec każdego dnia poświęć pięć minut na refleksję nad swoimi działaniami i ich zgodnością z twoimi wartościami. Zapisz te myśli w dzienniku. Z czasem zauważysz wzorce i obszary do poprawy, torując drogę do bardziej przemyślanego i intencjonalnego życia. Przyjmij podróż samoświadomości. To nie tylko poznawanie siebie, ale także kształtowanie osoby, którą pragniesz być. Droga życia często jest wyłożona przeszkodami, ale co, jeśli zamiast postrzegać je jako bariery, zobaczymy w nich okazję do wzrostu? Stoicyzm uczy nas przyjmowania wyzwań, postrzegając je jako okazję do wzmacniania naszego charakteru i determinacji. Rozważ słowa znanego stoika, Marka Aureliusza, który powiedział: przeszkoda dla działania przyspiesza działanie. To, co stoi na drodze, staje się drogą. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, jest szansą na ćwiczenie odporności, cierpliwości i kreatywności. Kiedy stawiasz czoła trudnościom bezpośrednio, nie tylko je pokonujesz, ale także budujesz psychiczną wytrzymałość niezbędną na przyszłe wyzwania.
Chodzi o zmianę sposobu myślenia z unikania trudności na odważne ich podejmowanie. Zacznij od zmierzenia się z małym wyzwaniem, którego dotąd unikałeś. Podejdź do niego z przekonaniem, że jest to okazja do osobistego wzrostu i zobacz, jak zmieni to twoje doświadczenie. Pamiętaj, każde wyzwanie jest krokiem do silniejszego ciebie. Przyjmij je. Jedną z najbardziej przełomowych zasad stoickich jest życie w teraźniejszości. W naszym szybkim świecie łatwo jest dać się porwać przeszłym żalom czy przyszłym niepokojom, ale stoicyzm uczy nas wartości tu i teraz. Epiktet, filozof stoicki, powiedział kiedyś: nie zamieszkuj w przeszłości, nie marz o przyszłości, skup umysł na obecnym momencie. Skupiając się na teraźniejszości, nie tylko bardziej cieszymy się życiem, ale także działamy z większym celem i jasnością. Praktykowanie uważności może znacząco zwiększyć twoją zdolność do życia w teraźniejszości. Może to obejmować uważne oddychanie, cieszenie się spacerem bez rozpraszaczy, czy prawdziwe, dokładne słuchanie, gdy ktoś do ciebie mówi. Oto praktyczna wskazówka. Zacznij od zaledwie pięciu minut dziennie uważnej obserwacji. Czy to zauważanie skomplikowanych wzorów liścia, czy różnorodnych dźwięków twojego miasta, te chwile obecności mogą zmniejszyć stres i zwiększyć twoją wdzięczność za życie. Inna przydatna praktyka to zadanie sobie prostego pytania za każdym razem, kiedy zauważysz, że twój umysł błądzi do przeszłości lub przyszłości. Co się dzieje teraz? To może przywrócić twoją uwagę do teraźniejszości i pomóc ci w pełni zaangażować się w bieżące zadanie lub doświadczenie. Przyjmij teraźniejszość, bo to jedyny moment, który naprawdę posiadamy. Niech stanie się twoim miejscem mocy i spokoju. Umiar jest kluczową zasadą w filozofii stoickiej. Uczy nas unikania skrajności we wszystkich aspektach życia, od emocji po działania. Prowadzenie zrównoważonego życia nie polega na odmawianiu sobie, ale na znajdowaniu zdrowego środka w naszych codziennych wyborach. Pomyśl o umiarze jako o sztuce samoregulacji. Chodzi o to, by zjeść drugi kawałek ciasta, ale odpuścić sobie trzeci lub korzystać z mediów społecznościowych, nie pozwalając im pochłonąć godzin twojego dnia. Stoicy, tacy jak Seneka, podkreślali zagrożenia wynikające z pobłażliwości i wolność płynącą z samokontroli. Opowiadał się on za stylem życia, który ceni przyjemności, nie stając się jednak ich niewolnikiem. Aby praktykować umiar, zacznij od zidentyfikowania jednej dziedziny życia, której masz tendencję do skrajności. Ustal cele, aby znaleźć bardziej zrównoważone podejście. Na przykład, jeśli zauważysz, że spędzasz zbyt dużo czasu online, wyznacz sobie godziny, w których możesz używać telefonu lub komputera. Inną praktyczną metodą jest zasada połowy. Jeśli masz zamiar zaangażować się w coś potencjalnie nadmiernego, spróbuj najpierw zrobić połowę tego, czy to jedzenia, wydawania pieniędzy, czy kłótni. Często okaże się, że to więcej niż wystarczające. Przyjmij umiar nie tylko jako ograniczenie, ale jako drogę do wolności i zadowolenia. Pozwala cieszyć się przyjemnościami życia, jednocześnie zachowując kontrolę nad swoimi nawykami, zamiast pozwalać im kontrolować siebie. Przyjmowanie odpowiedzialności za swoje działania to fundamentalna praktyka stoicka, która sprzyja integralności i rozwojowi. Chodzi o przyznawanie się do swoich decyzji i ich konsekwencji, zarówno dobrych, jak i złych, co jest niezbędne dla rozwoju osobistego i zdobycia szacunku innych. Stoicy wierzyli, że nasz charakter definiuje nie to, co nam się przydarza, ale to, jak reagujemy na to, co się dzieje. Na przykład Marek Aureliusz napisał: nie to, co się dzieje, ma znaczenie, ale jak reagujesz. Przyjmując odpowiedzialność, zyskujesz możliwość do uczenia się na błędach, zamiast obwiniać innych lub okoliczności. Ta odpowiedzialność prowadzi do mądrzejszych decyzji i wzmacnia twoją zdolność radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami. Zacznij praktykować to, przyznając się do niedawnej sytuacji, której mogłeś obwiniać czynniki zewnętrzne. Zastanów się, jak mógłbyś wziąć odpowiedzialność i co byś zrobił inaczej następnym razem. Ważne jest również, aby doceniać i świętować sytuacje, w których dobrze sobie poradziłeś. To wzmacnia pozytywne zachowania i buduje pewność siebie. Przyjmowanie odpowiedzialności nie oznacza bycia surowym dla siebie. Chodzi o bycie szczerym i proaktywnym. To kamień węgielny nie tylko osobistej integralności, ale także budowania zaufania i wiarygodności wobec innych. Przyjmij odpowiedzialność we wszystkich aspektach swojego życia. To potężny krok w kierunku dojrzałości i mądrości. Rozwijanie odporności leży u serca filozofii stoickiej. Chodzi o wzmacnianie zdolności do odbudowy po niepowodzeniach i wykorzystywanie przeciwności jako katalizatora wzrostu. Odporność nie polega na unikaniu porażek. Chodzi o naukę, jak dobrze przegrywać i ponownie wstawać. Stoicy rozumieją, że życie jest pełne wyzwań, a wytrzymałość wymaga nie tylko siły, ale i elastyczności. Jak powiedział Seneka, ogień próbuje złota, cierpienie próbuje dzielnych mężów. Ta perspektywa pomaga nam postrzegać wyzwania nie jako przeszkody, ale jako okazję do sprawdzenia naszego zapału i udoskonalania naszego charakteru. Budowanie odporności zaczyna się od zmiany sposobu postrzegania przeszkód. Zamiast widzieć je jako nie do pokonania, postrzegaj je jako niezbędne kroki do osiągnięcia większych rzeczy. Każde wyzwanie to lekcja, która przygotowuje cię na kolejne, większe. Aby kultywować odporność, zacznij od ustanowienia małych, wykonalnych wyzwań dla siebie. Pokonując je, twoja pewność siebie i zdolność radzenia sobie z większymi problemami będą rosły. To jak trening mięśni. Im więcej ich używasz, tym stają się silniejsze. Ponadto utrzymuj wspierającą sieć kontaktów. Dzielenie się swoimi trudnościami i sukcesami z zaufanymi przyjaciółmi lub mentorami może dostarczyć zachęty i perspektywy potrzebnej do wytrwania. Pamiętaj, odporność to nie tylko przetrwanie trudnych czasów, to wyłanianie się silniejszym i lepiej przygotowanym na przyszłość. Przyjmij każde wyzwanie jako okazję do wzrostu. Buduj swoją odporność, przyjmuj wyzwania i obserwuj, jak przekształcają się one w twoje największe triumfy. Cenienie czasu jest istotne w filozofii stoickiej. Chodzi o uznawanie czasu za nasz najcenniejszy zasób, jeden, którego raz wydanego nigdy nie odzyskamy. Stoicy uczą nas, aby mądrze korzystać z czasu, skupiając się na tym, co naprawdę ma znaczenie w naszym życiu. Epiktet radził, aby nie marnować tego, czego nie można zastąpić, podkreślając, że często spędzamy nasz czas na błahostkach, nie myśląc o jego wartości. Wyobraź sobie czas jako walutę. Czy wydajesz go tam, gdzie to ma znaczenie? Aby lepiej cenić swój czas, zacznij od priorytetyzacji swojego dnia. Zidentyfikuj działania, które są zgodne z twoimi wartościami i celami. Co sprawia ci radość, satysfakcję lub zbliża cię do twoich celów. Skoncentruj tam swoją energię. Inną skuteczną metodą jest Zasada dwóch minut. Jeśli coś można zrobić w ciągu dwóch minut, zrób to natychmiast. To pomaga szybko uporać się z mniejszymi zadaniami i zapobiega ich nagromadzaniu, co pozwala skupić się na bardziej znaczących i satysfakcjonujących działaniach. Bądź także świadomy rozpraszaczy. W dzisiejszej cyfrowej erze łatwo jest się rozproszyć. Ustal konkretne godziny na sprawdzanie e-maili lub mediów społecznościowych i korzystaj z aplikacji ograniczających ich używanie, aby upewnić się, że nie tracisz godzin na ekranie. Pamiętaj, że każdy moment jest okazją, aby stworzyć coś znaczącego, nauczyć się czegoś nowego lub wzmocnić relacje. Spraw, aby twój czas się liczył, bo raz stracony znika na zawsze. Ceń swój czas. To płótno, na którym malujesz historię swojego życia. Spraw, aby było arcydziełem. Stoicyzm zachęca nas do poszukiwania wolności od materializmu, podkreślając, że prawdziwe zadowolenie nie pochodzi z zewnętrznych dóbr, lecz z wewnątrz. Ta zasada dotyczy zmniejszenia naszej zależności od dóbr materialnych w celu znalezienia głębszego, trwalszego spełnienia. Pomyśl, jak często gonimy za najnowszymi gadżetami, markowymi ubraniami czy większymi samochodami, wierząc, że uczynią nas szczęśliwszymi. Jednak to zadowolenie jest zazwyczaj przelotne. Stoicy tacy jak Epiktet nauczyli, że bogactwo nie polega na posiadaniu wielkich dóbr, lecz na posiadaniu niewielu pragnień. Aby przyjąć tę zasadę, zacznij od oceny, czego naprawdę potrzebujesz, a czego pragniesz. Za każdym razem, gdy rozważasz zakup czegoś nowego, zapytaj siebie, czy to dodaje rzeczywistej wartości do twojego życia, czy jest tylko chwilowym dreszczykiem emocji. Kolejnym praktycznym krokiem jest inwestowanie w doświadczenia, a nie rzeczy. Badania pokazują, że doświadczenia, podróże, nauka nowych umiejętności, spędzanie czasu z bliskimi przynoszą bardziej trwałe szczęście niż dobra materialne. Dąż do kultywowania bogactwa w twoich relacjach, wspólnocie i osobistym wzroście. To są skarby, które budują satysfakcjonujące życie, daleko poza tym, co można kupić za pieniądze. Uwolnij się od łańcuchów materializmu i odkryj prawdziwą wolność, która wynika z zadowolenia z tego, co masz. To wyzwalająca podróż, która pięknie współgra z filozofią stoicką. Pielęgnowanie relacji jest kluczową zasadą stoicyzmu. Stoicyzm to nie tylko osobista siła i odporność. Chodzi także o zrozumienie znaczenia naszych powiązań z innymi. Zdrowe, wspierające relacje są podstawą naszego dobrostanu i szczęścia. Stoicy wierzyli w moc wspólnoty i wzajemnego wsparcia. Marek Aureliusz zauważył, że jesteśmy stworzeni do współpracy, jak stopy, jak ręce, jak powieki, jak rzędy zębów górnych i dolnych. To porównanie podkreśla, że tak jak części ciała współpracują dla dobra całości, tak i my powinniśmy współpracować i wspierać siebie nawzajem w naszych wspólnotach. Aby pielęgnować swoje relacje, zacznij od bycia obecnym. Aktywnie słuchaj, gdy inni mówią, wykazując prawdziwe zainteresowanie i empatię. Ten prosty akt może znacząco pogłębić więzi. Również regularnie znajduj czas, aby spotykać się z ważnymi dla ciebie osobami, czy to podczas cotygodniowej kolacji z rodziną, spotkaniu na kawie z przyjacielem, czy po prostu na rozmowie telefonicznej z kimś, z kim nie rozmawiałeś od dawna. Pamiętaj również, że pielęgnowanie relacji oznacza także bycie obecnym w trudnych czasach. Oferowanie swojego wsparcia podczas trudności innych nie tylko im pomaga, ale także buduje zaufanie i wzmacnia wasze więzi.
Kultywowanie silnych, zdrowych relacji wzbogaca twoje życie i tworzy wspierającą sieć, która może podtrzymać cię w każdym wyzwaniu. Inwestuj w ludzi wokół siebie. Ich rozwój i szczęście przyczyniają się do twojego własnego, a razem tworzycie wspólnotę, w której wszyscy prosperują. Dziś przyjrzeliśmy się dziesięciu zasadom stoickim, których wielu mężczyzn uczy się zbyt późno w życiu. Każda z tych lekcji, od kontrolowania tego, co możesz, po pielęgnowanie relacji, jest kluczem nie tylko do przetrwania, ale także do prosperowania w naszym skomplikowanym świecie. Pomoże ci ona przeżyć jako mężczyzna w dzisiejszym świecie. Stoicyzm to coś więcej niż tylko filozofia. To praktyczny zestaw narzędzi do życia spełnionym i pełnym sensu życiem. Przyjmując te zasady, możesz podchodzić do wyzwań życiowych z mądrością, odpornością i wewnętrznym spokojem. Pamiętaj, że podróż do samodoskonalenia jest ciągła i stale ewoluująca. Zacznij od włączenia tylko jednej z tych stoickich praktyk do swojej codziennej rutyny i stopniowo buduj od tego miejsca. Nie zapomnij, że każdy krok, który wykonujesz na tej ścieżce, wzbogaca nie tylko twoje życie, ale także życie osób wokół ciebie. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Kontynuuj poszukiwanie mądrości we wszystkim, co robisz.